Cześć! Nazywam się Mateusz, a ze mną jest Adi. Przywitaj się, Adi.
Siemano. Siemano.
Teraz będziemy zacinali nową serię, która będzie dwa odcinki będą, później jeszcze jakieś będą, zrobimy co nie.
Dobra, dawaj. No dzisiaj zrobimy jeszcze dwa odcinki, bo raz nam się nie udało.
No
No bo był 17 minut i był za długi i nie mógł się wziąć.
no. A ma być co najmniej 10 minut, to zrobimy na dwie części, później jakieś zrobimy tam pokazywanie kart, jakieś coś takiego.
No. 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 Tańczenie i te inne.
No, Aduś będzie tańczył dla was.
No niestety.
No.
Zmusi mnie.
Zmuszony będzie. Będzie miał karę, jak tego nie zrobi. W postaci...
No. Nie wiem.
<laughs> Będzie musiał się przebrać za wróżkę i
Ta wróżkę zębuszkę, kurde.
tańczyć.
Patrzcie się na mnie. Patrz.
<laughs> To jest akurat moja siostra, ale...
No niestety. O, i będę w takim czymś. Patrz.
Pokaż im tam, tutaj. Pokaż. Takie coś, o, takie gówno, o.
O, w takim czymś będę tańczyć. Jak będzie zły filmik.
I będzie.
Jak będzie zły filmik.
No, jak nie dajecie łapek w górę, to
No nie, no subów ogólnie.
on dla was nie zatańczy.
No, ale do rzeczy. Dzisiaj mieliśmy się zamienić.
Zamienić.
Tak. Oto ten pan. To jest mój.
Mhm. Którego chcę.
On jest mój.
Którego chcę.
Za karty.
Pokazuj.
Zaraz. Cristiano Ronaldo. No, ten pan.
Pokaż. Krystyna.
No, Defensive Rock. Dobra, będę mówił. Defensive Ignasiewicz.
Ignasiewicz.
Sanchez.
Defensive Rock.
Krzechakow. Też Defensive Favorite.
A ja będę mówił, ty mu nazwisko, a ja co to?
No. John Diorou.
Defensive Rock.
Mamadou Sakho.
Five favorite.
Michel Essien.
Five favorite.
Cicho.
<laughs>
Daniel Van Buyten.
Five favorite.
Defensive Rock. Sokratis.
Gratis papa pastopopol.
Papa Pawlic.
Plasto <laughs> placek.
No, Figueroa.
Defensive Rock za Iniesta.
No, ale nie pokazuj ręki. A ja właśnie chciałem się zamienić za tego pana, ale on nie chce się zamienić. Ham.
Samym jestem bardzo... Aha, jakbyście, bo Aduś zbiera limitki.
No niestety.
Pokaż, jakie masz limitki, powiedz im.
Ogólnie powiem, mam dwie limitki Iker Casillasa, limitkę Falcao, limitkę Sergio Ramosa, limitkę Eden Hazarda, limitkę Danny Welbecka, limitkę Pucharku Małego i limitkę Marco Reusa.
No i Game Changera Jacko, którego
Nie pokażę, nie pokażę.
nie pokażę, bo jest zrypany.
No niestety, takiego mi dali muszę mieć.
Niestety. No, jakbyście chcieli się zamienić z Adim, to piszcie w komentarzach.
Ja bardzo chcę limitki. Niestety, ale bardzo lubię. Nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię.
Lubię limitki, ich jest 60, więc 67, dobra, nie powtarzaj.
7.
No i tak, i... Albo po 5 minut, po 5 minut.
Dzisiaj mamy... No może być po 5 minut.
Po 5 minut, no.
To będą 3 dzisiaj odcinki.
No. Dobra, zobaczymy.
No właśnie.
No, piszcie.
4. Dobra, jeszcze minuta, jeszcze minuta! Dobra, do rzeczy.
Jeszcze minuta, piszcie do rzeczy, piszcie na dole, łapeczki w górę, subskrybujcie, komentujcie.
Musimy...
Jeszcze pokażę wam moją rozwaloną rękę.
No, dobra, my się zamieniamy. To nie moje. Krystyna poleciała. Ja się zamieniam, ja się zamieniam.
Dziękuję!
No niestety lubię limitki. Dobra, powiem tylko jedno. Musimy się z wami pożegnać. Dzisiaj jeszcze będzie drugi filmik.
Parę odcinków jeszcze będzie.
No parę odcinków dzisiaj będzie. Jak widzicie, tu jest to, takie coś.
Dexbox.
No, Dexbox. Będziemy dzisiaj pokazywał jeszcze. Będziemy jeszcze pokazywać.
Będziemy pokazywali taką górę kart, że...
No, innych. W ogóle jego medale może.
No może.
No. My się z wami żegnamy. Dzięki, cześć i na razie.
A i chciałbym dodać, jak ten, może będzie super weź tą kolę z tego obiektywu.
Pa!
Weź to, no pogięło mnie. <laughs> Jak będą super filmiki, to będzie specjalny filmik, jak Aduś tańczy w kostiumie wróżki. Dziękuję, do widzenia, na razie.
No, nara.